To blues samotnego żeglarza, który wypłynął o świcie i ocean samotnie przemierza. Tak jak przemierza się życie, to blues samotnego żeglarza, który wypłynął o świcie i ocean samotnie przemierza. Tak jak przemierza się życie.
Ja tutaj, a kawa została w samochodzie. Jak żyć? Już chyba z dwie godziny się zbieram do wyjścia, do tego, żeby wstać i wyjść. Czwartek, dwa dni spóźnienia albo nawet trzy. A, bzykać. Trzeciego lipca. No dobra, trzeba zrzu- napić się kawy i zrzucić łajbę. Nie, że zrzucić łajbę. O, dobra. A dzionek, którego nie należy chwalić z rana. O. Hmm. Czyżby te dwanaście coś volt to nie przeciek? Tam dwanaście trzy, dwanaście cztery, dwanaście trzy w nocy w zasadzie było. Tylko właściwość tego akumulatora. Może już. No i Alucardo na wodzie. Szybko poszło. Jeszcze y, człowiek z motorówki mi tutaj pomógł, przytrzymał Alucarda, więc ten alucard no troszkę nieubrany jeszcze, no ale to tak jak mówiłem, przed chwilą go zrzuciłem z pomocą oczywiście pana z motorówki. Naprawdę w takich newralgicznych punktach wodniacy oferują po prostu no pomoc, pomoc, nie zostawiają człowieka samego. No dobra, silnik, ster, tego typu sprawy i do pomostu, do którego mogę cumować dzięki uprzejmości Bosmana. Już nie jest Bosmanem, no ale kurde, naprawdę wspaniałych ludzi się tu spotyka.
I nawet wiatr prze, przegnał gdzieś ten smrodek tych ryb, coś. Ojejku, jak się cieszę z tych króciutkich wskrzeszeń, kiedy Alucardo na wodzie się kołeszem, albo tak jakoś. No kurczę, widzicie, rufa niestety jest za nisko, za nisko. Wiem już, że nie będę robił y, klapy w podłodze kokpitu, ponieważ nogi by trzeba w górze trzymać strasznie. No jeszcze pomyślę, tylko po prostu podniosę troszkę środek, żeby woda spływała bokami. I tyle. Hmm. I oczywiście dzięki cytrynku za wysokie zawieszenie, znaczy za wysokie, no za podniesienie, możliwość podniesienia zawieszenia, dzięki czemu no, robi się z niego terenówka. Hmm. Test. O, teraz powinno być trochę lepiej. Ale nadal na gąbkowym był szum wiatru i tyrpanie palcem, o takie to też było słychać, sprawdzę później. Tutaj moje śmieci, no psia krew, no i druga ręka mi potrzebna. Moje śmieci z zeszłego, z zeszłego roku, które zabrałem ze sobą do domu, nie wiem po co, ale tak sobie pomyślałem, że w domu ich nie wyrzucam i zamknę tutaj pętlę właśnie, yy, wyrzucając je tutaj, w Nowym Duninowie. Wywiozłem z Nowego Duninowa i wwożę do Nowego Duninowa. Alucard stoi, jeszcze bom. O właśnie, teraz wiatr hula po mikrofonie. Ciekawe, jak to słychać. Eee, mam jeszcze dwa mikrofony do przetestowania. Eee, tak, w, jedna osłona burtowa ta, ten się oderwała w trakcie, ten, w trakcie drogi, ale nie, nie, nic się nie stało, nie porwała się, tylko po prostu trzeba ją przymajdrować znowu. Bom leży, czeka aż go założę. Upał do tej pory był straszliwy, a teraz o, tam jest zachód i stamtąd przychodzi, wprawdzie nadal dmucha ciepłem, ale, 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 ale dmucha mocny wiatr. Taka trójeczka górna, może czwóreczka tam jest nawet. Mm. No widzę małe grzywacze tam na tym, tak. Przydałoby się trzymać to stabilniej, żebym mógł zoom zrobić. No nie przewidziałem, ale grzywacze widać. Zaraz spróbujemy. No to jest właśnie problem z zewnętrznym mikrofonem. Muszę go przypiąć, może będzie lepiej ten teges. O właśnie.
No na ekraniku tego nie widać. Mam nadzieję, że... Bo tak jak patrzę poza ekranikiem, to widzę tam grzywacze i mam nadzieję, że będzie je widać na... A, na filmie. A, dobra. Jeszcze porządek zrobić, poupychać pewne rzeczy w półkach. Bakist, nie, bakisty już zapchałem, no ale... No, no i trzeba kupić troszeczkę jedzenia <laughs> takiego podstawowego. W sensie yy, mam do bułek różne rzeczy. Jakieś plasterki, pasztet, nie, ketchup, mieszankę ketchupową, co sobie zrobiłem. Ale nie mam bułek. Więc tak, też jakieś maćku, pićku trzeba będzie kupić. Yy, takie tam. Nowy Duninów, Zalew Włocławski. Ej, Alucard. Jakaś mi przeróbka coś tam przychodziła do głowy, ale... Hej, Alucard dzielnym jachtem był. Nie, pod kapitanem Kotem służył. Hej, Alucard, tysiące przebył mil. Na logu mam siedem tysięcy trzysta mil. Wiem, że ja yy, jeszcze tam do tego dodałem, bo czasami nie chodził. Po prostu czasami nie chodził i yy, płynąłem bez logu i nie wiem, ile tam przypadkiem tych mil jeszcze, ile razy się ten yy, log przekręcił. No ale swoje przeszedł. Dzielny jacht. Dobra, do roboty. Problem z tą kamerą, tak teraz bez mikrofonu, z tą kamerą jest taki, że nie można włączyć mikrofonu, mikrofonu na stałe, bo wtedy się klapka nie zamknie i jak się ją znam, to bym ją bardzo szybko urwał. Więc za każdym razem jak uruchamiam kamerę, to trzeba tam dopiero wetknąć i dopiero działać. Tak, no niestety yy, bateria słoneczna tutaj zostanie zaraz zasłonięta przez B O M częściowo, co jest słabe, no ale nie mam chwilowo innego miejsca. Może jak uda mi się rufę przedłużyć, jeśli uda mi się rufę przedłużyć, takie tam, to, to prawda, umieszczę tam na jakimś wysięgniku i wtedy będę mógł nawet tutaj namiot rozłożyć, bez obawy, że zasłonię baterię słoneczną. Bateryjka jak złapała słońce, to bardzo szybko podładowała do pff, nawet chyba trzynaście i sześć dziesiątych wolta, po czym no, ładowarek się odłączył, no i teraz bardzo szybko spada.
Napięcie. trzynaście i dwa ostatnio było. Włączy się pewnie koło dwanaście i sześć jakoś tak. Fajnie. No tak, dobra. Następne rzeczy. E, wody nalać do zbiornika. Większy patyk, żeby podnieść ten dynks, e, forklapę. Tego typu sprawy. Jeszcze taka uwaga mała, że mam wrażenie, że wanty... Hmm. No, masz to jakoś tak jakby krzywo na prawo, tutaj nawet widać, tak jakby był postawiony albo co. E, wanty mają zupełnie inne długości niż gdy kładłem maszt. Ten są jakby krótsze. Trzeba będzie to szybko naprawić, żeby kadłub się nie wytentegował, nie? Nie wygłuł ani nie wydziurawił. Kawa! Oczywiście zapobiegliwie zostawiłem ją w samochodzie. Ha, byli właśnie ludzie, z którymi porozmawiałem. W Warszawie poziom wody dwadzieścia trzy centymetry to był wczoraj, a dzisiaj dziewiętnaście i ciągle spada. Na tam, gdzie były te kamienie takie, coś w rodzaju rafy, to już teraz trawa rośnie. We Włocławku no to puszczają, już nie ma, że leci górą jakoś tam woda, tylko tyle co turbiny. A i tak właśnie chyba za mało z góry przychodzi wody, więc tak jak rano zauważyłem, jest trochę tak jakby mniej, mniej wody. No teraz może trochę przybyło. Eee, tak, śluzowy we Włocławku na pytanie, kiedy będzie śluzować, odpowiada za trzydzieści centymetrów. trzydzieści centymetrów brakuje do minimalnego poziomu śluzowania. Tam o ile rok temu wracając już było mniej od tam przynajmniej dwadzieścia centymetrów, więc yy, z trudem wpłynąłem do środka, to teraz już zostałbym na dnie, no po prostu. I nawet podobno z Tczewa nie można dopłynąć do morza. Przecież Tczew to już był na granicy morza i już tam... O, w mordę. No. Nie będzie, kurde, balans zatrzymywania się w tych miejscach, w których zawsze się chciałem zatrzymać. Obejrzeć, co obiecywałem już od lat. No nie ma. Ja piórkuję.
Tragedia. No ekofrędzle oczywiście będą drzeć ryja, bo to ta katastrofa, ale żeby coś zrobić, no to to już nie, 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 broń Boże. Darcie ryja jest fajne, zrobienie czegoś fajne nie jest. A tak jak mówiłem, dwadzieścia metrów każda ostroga przedłużona i spokojnie by można jeszcze spłynąć. Podobno nawet koło Bydgoszczy, gdzie liczyłem, że da się popłynąć, no to tam mimo wszystko będzie... Ajdź. Tragedia. Trzymajcie kciuki, żeby coś się dało zrobić. Może deszcze za kilka dni nadejdą, nie? Może, no nie wiem, no. Mają nadejść jakieś deszcze, ale to się po prostu... Hm. Trzymajcie kciuki. O bogowie. Uuu, kamerka wycięła, wycięła, bo niebo jest znacznie takie, takie bardziej różowe. Ale mimo wszystko cudo, cudeńko. Pełna, piękna tęcza, wow. I druga, druga w sumie też jest pełna. O kurczę. No cudo. Jutro ma być troszkę chłodniej, ale dobra, godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza i taki widok na koniec dnia. A ja jestem strasznie głodny, ale po osiemnastej już nie wolno mi jeść. Jeśli chcę choć trochę schudnąć, bo taki pięciopunktowy program, dzięki któremu Chinki są takie, no powiedziałbym, że nie szczupłe, tylko wręcz chude, patykowate, ale no to działa. Nie przestrzegam wszystkich punktów, na przykład dzisiaj oczywiście nie ćwiczyłem tyle, nawet tej odrobinki, którą ta Chineczka zaleca, zalecała, ale no nic. Może jutro. Czuję, że jestem taki trochę spieczony na twarzy. Być może w kamerze wyjdzie, że morda spalona na czerwono, przysmażona. Ale ten, nie no, piękne tęcze, wow. I nawet mam wrażenie, że się rozbudowują. Tak. Byłem w, w Płocku i kupiłem parę rzeczy, ale to już jutro powiem o nich, które no nie, cudo, cudo. O, jaka piękna. Mam nadzieję, że to dobry znak. A ja będę próbował pójść spać, będę próbował zasnąć. No i na koniec dnia jeszcze widno. Jednak ciemniej niż kamera, bo podbiła. Ale na koniec dnia dwanaście i sześć dziesiątych wolta. Wow! Fajnie. Dobra, dobrej nocy. Śpiulkać. Boże, chleb kupiłem i pachnie. Umrę tutaj przez te zapachy.
Śpiulkać, śpiulkać, przespać głód. Nowy dzień wstaje, a właściwie wstał już dawno. <coughs> Psia krew, wstaje, nowy dzień. Kaszel mnie od dłuższego czasu męczy. <coughs> Piątek. I lekarze nie wiedzą co to. No trudno. Tak, godzina ósma zero trzy. Ma przyjechać. O, ktoś jedzie, ale nie. Kolejna łódka. Mhm. Ma przyjechać kurier, bo kupiłem dwa odbijacze na adres jacht Alucard Nowy Duninów. A tymczasem tutaj o, przykręciłem dwa takie haczyki na wędki, żeby tutaj dyndały, żebym ich nie połamał znowu, jak to zrobiłem, wyciągając maszt, nie, nie, bom wyciągając, zahaczyłem i tragedia. E, to jest celowo ukośnie, żeby była większa pewność, że te sznureczki nie spadną. Ten jest za mało ukośnie niestety, no ale już nie będę tam kombinował. Tak. Tu, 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 tu. Bo król jest tylko jeden. Kurde, może to będzie do intro. <laughs> Tia. Byłem wczoraj w Decathlonie, pojechałem, żeby kupić również o ten pręcik. Ja go odkopię i dzisiaj zamontuję tutaj. No i niestety na moje dupsko majtałasy X X L. Psia krew. Ech. Dobra, trzeba chyba pójść się przebiec trochę. A zaraz zobaczymy, jak tam. No, bije czerwienią. Chociaż udało się nie tak bardzo, no ale trzeba się... Komar? O, jaki bydlak! I to taki jak moskit, chorubcia lata. Taki malutki. Czyżby moskity tu zaczyna, zaczęły dolatywać? Kurde, bydle się nażre w nocy pewnie. Dobra. Mam nadzieję, że go przynajmniej odstraszyłem, jeśli nie zatłukłem. Nie no, zdaję sobie sprawę, że komarów się nie odstraszy. O, gadam i gadam, odsuwając moment, w którym trzeba będzie wstać, wyjść i coś zacząć robić, zamiast słodko sobie leżeć.
I jeszcze muszę się tam dokopać. Spoko. Tu będzie większy porządek, obiecuję. Tu będzie większy porządek. No ale operowanie tym wymaga, prawda, trzech rąk mniej więcej. Eee, tak, o i jeszcze zatoki sobie mogę przepłukać, bo wreszcie może przestanę kaszleć, nie? Mam wrażenie, że mi to z zatok spływa. I tam są kremy do opalania, jeszcze te z Hiszpanii, co kupiłem. I jeszcze te po poprzednim właścicielu. O rany, mam nadzieję, że to się nie psuje. Fanfary grają. Tadam! Przedstawiam gościa, który parkuje zawsze w najlepszych miejscach. Ta. Przynajmniej w cieniu. O. Przyszły obiboki. Na adres jacht Alucard, port Nowy Duninów. Żeby zastąpić te, które straciłem. No w sumie mam chyba cztery obiboki, no ale zawsze się przydadzą. No pewnie, no myślałem, że stracę ich więcej teraz w tym sezonie. Ach. Ojejkum, kejkum. Być może nie stracę ich więcej, bo, bo nigdzie nie popłynę. No ale są takie nieduże, że kto wie, może na jakąś mniejszą łajbkę się nadadzą. Dobra, trzeba umyć zęby i wziąć się do mycia pokładu. Hmm. Będę łysek z pokładu Idy albo Alucarda. I właśnie dlatego te haczyki miały być e, ukośnie, żeby to nie spadało tak łatwo. No ale widzicie, że spada. Hm. Za gruba linka chyba. No ale taką miałem pod ręką. Kupiłem dwie szczotki ryżowe, ale powinienem był kupić trzy. Tyle, że oczywiście skąpstwo zadziałało. Jeśli ktoś spyta, dlaczego trzy, bo znając siebie, jedną zepsuję, a drugą zgubię. Miałem szczotkę ryżową specjalnie kupioną rok temu, nie więcej. No ale gdzieś posiałem właśnie i ostrzałkę też miałem do noży i też jej nie mam, bo gdzieś posiałem. Wiem, że w domu mam przynajmniej dwie, może nawet trzy. Amba wcięła. Na łajbie nie ma.
Na szczęście mam osełki, o ile się nie mylę. Chyba że ich jeszcze, chyba że ich znowu nie mam też, gdzieś posiałem. Kurde. Oh. Dobra, trzeba się brać do roboty. No, jest super. A jeśli ktoś ma inny pogląd, niech zamilknie na wieki i nie wyraża go teraz. <laughs> Tak, no zdaję sobie sprawę, że jakby tu podeszła dowolna sprzątaczka, to powiedziałaby prawdopodobnie coś w rodzaju: ty chłopie, wiesz, ty sobie pływaj, ale jakbyś szukał pracy, to nie, nie, nie tutaj. No ale jest lepiej, jest lepiej. Zdecydowanie. Może by pójść samochód opłukać z tego, co tam ptaki narobiły. No ciekawe, co to było takie. Prawdopodobnie jakiś kormoran albo co, bo białe, tak jakby z ości albo co. Ale nie jestem pewien. Natomiast yy, hmm, patrzyłem tam w górę i nie widziałem żadnego gniazda, więc tytułem eksperymentu zostawiam samochód. I zobaczymy, może ciekawe, czy przybę. Chyba trochę oczyszczę. Ale ciekawe, czy to było jednorazowe miejsce noclegowe, czy ten. Śliczna pogoda, śliczna taka żeglarska pogoda. No, może by nawet wypłynąć, ale jeszcze sobie troszeczkę poleżę i e, zanim poleżę, to jednak przepłukam, przetrę gąbką samochód po prostu. Tak, żeby było śmieszniej, w tym z lewej, oczywiście za rok nie będę pamiętał, w tym z lewej, tym butelku jest chyba wosk, żeby to się wszystko ładnie błyszczało. Prawdopodobnie będzie również bardziej śliskie. Nie wiem, co z tym woskiem zrobić. Chyba wyrzucę. No i ta szczotka się rozłazi. Znaczy ostro pucowałem. Oj, proszę, Włóczykij. W drodze do Gdańska zapewne. Kurczę. No fajnie i schudłbym, jakbym tak popłynął. Hmm, hmm. No dobra. Zobaczymy, co się wykombinuje. Tymczasem tam na dziobie jest taka, taki niebieski kawałek taśmy klejącej. Bogowie, jaki on biały. Cicho.
W porównaniu. O! Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku okazało się, że mi materace mokną tu w forpiku. I tu pod nim jest dziurka. O, tutaj jest. Więc zaraz ją zakleję przy, tak ten niby drobiazgi, a sprawiają, że żegluga jest fajniejsza i mniej upierdliwa i w ogóle. Nie? Natomiast nie pamiętałem o tym w ogóle. Może to znaczyć, że się rozsypuję niestety. Wiek, wiek, nie starzejcie się. O, zapomniałem wpiąć. Ła! Uuu. Zapomniałem wpiąć mikrofonu. Jeszcze nie sprawdziłem tamtego nagrania. Zaraz tylko zrobię rzeczy, bo kupiłem pokrywkę do garnka, która lepsza jest od tamtej i lepiej pasuje. I się wezmę teraz za właśnie o ten pręt, żeby go też zainstalować. No odkręcanie tych śrubek będzie trochę ciężkie, bo tam głęboko za tym moim zlewem będzie jeden, jeden śrubek. No i pyk, załatane. Nawet troszeczkę przeszlifowane papierem ściernym, żeby zmniejszyć zadziory i tym podobne rzeczy. Kurczę, ten łańcuch chyba ocynkowany był, ale mało. No nic, niech to wszystko tutaj schnie. Eee, tymczasem trzeba kuchenkę zrobić. No, patrzcie. Włóczykija nadal nie ma. Gdzieś se poszedł. Tak to jest w dziczy, że w większości wypadków nie ma się czego bać. Po prostu... Chyba że on tam śpi, ale nie, nie widać. No, nad Soliną jak byłem, to yy, byłem rozbity na jednym brzegu zatoczki, a na drugim brzegu była taka parka z namiotem. I oni sobie co rano płynęli do Soliny. Tak, troszeczkę zgarniam igliwia jeszcze z tej jodły, co tam, jodły albo świerka, nigdy nie mogę zapamiętać. Tak, i oni sobie co rano płynęli do Soliny, nie? I zostawiali namiot w dziczy nad zatoczką. I spokój, nie? Eee, gdzie się można bać, to właśnie w tych cywilizowanych okolicach, bo jak rozbiłem się już na ostatnie dwa dni włóczęgi na, z namiotem na polu namiotowym, no to okazało się, że znaczy mój namiot był chyba tak nędzny, że nie wzbudził zainteresowania, ale dwa sąsiednie namioty zostały okradzione.
Także no. Widzicie, dzicz. Znaczy dzicz, no Nowy Duninów, ale y, tutaj jest taki punkt włóczykijowski, oni tutaj przybijają i to jest bardzo fajne, że proszę bardzo, zostawiłem kajak, nikt mi tutaj nic nie weźmie, mam zaufanie. Hmm? Ciekawe, czy to ten pan jest tym włóczykijem, bo przyszedł z piesełem, z jakimiś zakupami i tam sobie usiadł. No ale naprawdę super, super, że ludzie tak pływają. O, włóczykij wsiada, to chyba ten pan, tylko psa nie widzę, kurde balans, już go gdzieś tam zabunkrował? No, pod wiatr ma, bo zachodni wiatr, kurde balans, ale widzę żagiel. Ale nie sądzę, żeby płynął w górę rzeki, bo pod prąd jednak na takim kajaczku to ciężko. No ale... Kurczę. Też kiedyś potrafiłem tak pływać. Na takim kajaczku, ale dmuchanym, takim mniej opływowym, mm, brałem nieźle, nawet pięćdziesiąt kilometrów dziennie.